Witam serdecznie w dwudziestym siódmym odcinku z cyklu Czytamy Pismo Święte po piętnaście minut dziennie. Na początku chciałbym Wam podziękować, bo już ponad setka osób regularnie czyta z nami Pismo Święte i z tego jestem naprawdę bardzo, bardzo dumny. Trzymam za nas wszystkich kciuki, żeby udało nam się przeczytać je całe, żeby nikt z nas tutaj się nie wyłamał do końca, a żeby było nas coraz więcej. A żeby tak było, to proszę, żebyście polajkowali ten film. Jeżeli możecie, udostępnijcie nagranie lub zostawcie komentarz. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj zaczynamy czytanie od Księgi Kapłańskiej od samego początku. Ofiary. Ofiary całopalne ze zwierząt. Pan wezwał Mojżesza i tak powiedział do niego z namiotu spotkania. Przemów do Izraelitów i powiedz im: jeśli ktoś z was zechce złożyć dar z bydląt dla Pana, niech złoży go albo z większego, albo z drobnego bydła. Ofiara z cielców. Jeżeli chce złożyć na ofiarę całopalną dar z większego bydła, niech weźmie samca bez skazy i przyprowadzi go przed wejście do namiotu spotkania, aby Pan przyjął go łaskawie. Położy rękę na głowie żertwy, aby była przyjęta jako przebłaganie za niego. Potem zabije młodego cielca wobec Pana, a kapłani, synowie Aarona, ofiarują krew, to jest pokropią nią dookoła ołtarz stojący przed wejściem do namiotu spotkania. Następnie obedrze żertwę ze skóry i podzieli ją na części. Kapłani, synowie Aarona, przyniosą ogień na ołtarz i ułożą drwa na ogniu. Potem kapłani, synowie Aarona, ułożą części wraz z głową i tłuszczem na drwiach leżących na ogniu na ołtarzu. Wnętrzności i nogi zwierzęcia będą obmyte wodą. Kapłan zamieni to wszystko w dym na ołtarzu. To jest całopalenie, ofiara spalana, woń miła Panu. Ofiara z baranków i koziołków. Jeżeli zaś ktoś chce złożyć na ofiarę całopalną dar z drobnego bydła, z baranków lub koziołków, niech weźmie samca bez skazy. Będzie on zabity po północnej stronie ołtarza wobec Pana, a kapłani, synowie Aarona, pokropią krwią ołtarz jego dookoła. Potem podzielą go na części. Kapłan ułoży je wraz z głową i tłuszczem na drwach leżących na ogniu na ołtarzu. Wnętrzności i nogi zwierzęcia będą obmyte wodą. Kapłan złoży w ofierze to wszystko i zamieni w dym na ołtarzu. To jest całopalenie, ofiara spalana, woń miła Panu.
Ofiara z ptaków. A jeżeli ktoś chce złożyć w darze ptaka jako całopalenie dla Pana, niech złoży w darze synogarlicę lub młodego gołębia. Kapłan przyniesie go do ołtarza, ukręci mu głowę i zamieni go w dym na ołtarzu. Krew jego wyciśnie na ścianę ołtarza. Potem oddzieli jego wole wraz z piórami i wyrzuci je na popielisko, na wschód od ołtarza. Następnie naderwie jego skrzydła, jednak nie oddzielając ich całkowicie, i zamieni w dym na ołtarzu, na drwach leżących na ogniu. To jest całopalenie, ofiara spalana, woń miła Panu. Ofiary pokarmowe. Jeżeli ktoś chce złożyć w darze dla Pana ofiarę pokarmową, niech złoży w darze najczystszą mąkę. Poleje ją oliwą i doda do niej kadzidła. Potem przyniesie ją do kapłanów, synów Aarona. Kapłan weźmie pełną garść najczystszej mąki razem z oliwą i z całym kadzidłem i zamieni w dym na ołtarzu jako pamiątkę, jako ofiarę spalaną, woń miłą Panu. Cokolwiek pozostanie z ofiary pokarmowej, będzie należało do Aarona i jego synów. To jest najświętsza część ofiar spalanych dla Pana. Ofiara z ciasta. Jeżeli chcesz złożyć w darze jako ofiarę pokarmową ciasto pieczone w piecu, będą to placki przaśne z najczystszej mąki rozrobionej oliwą albo przaśne podpłomyki pomazane oliwą. Jeżeli chcesz złożyć w darze jako ofiarę pokarmową potrawę smażoną na patelni, to przyrządzisz ją z najczystszej przaśnej mąki rozrobionej oliwą. Pokruszysz ją na kawałki i polejesz oliwą. To jest ofiara pokarmowa. Jeżeli chcesz złożyć w darze jako ofiarę pokarmową ciasto gotowane w rondelku, to niech będzie ono z najczystszej mąki rozrobionej oliwą. Potem przyniesiesz do Pana pokarm tak przyrządzony i oddasz go kapłanowi, a on złoży go ofierze na ołtarzu. Kapłan podniesie z tej ofiary pokarmowej pamiątkę i zamieni w dym na ołtarzu jako ofiarę spalaną, woń miłą Panu. Cokolwiek pozostanie z ofiary pokarmowej, będzie należało do Aarona i jego synów. To jest najświętsza część z ofiar spalanych dla Pana. Przepisy ogólne. Nie będziecie składać na ofiarę pokarmową dla Pana nic kwaszonego, albowiem ciasta zakwaszonego ani miodu nie będziecie zamieniać w dym dla Pana jako ofiary spalanej.
Przyniesiecie te rzeczy jako dar pierwocin, ale nie będziecie ich kłaść na ołtarzu, aby się zamieniły w miłą woń. Każdy dar należący do ofiary pokarmowej ma być posolony. Niech nie brakuje soli przymierza Boga Twego przy żadnej ofierze pokarmowej. Każdy dar posypiesz solą. Jeżeli chcesz złożyć jako dar spalany dla Pana ofiarę pokarmową z pierwocin, to będą nią kłosy prażone na ogniu albo kasza z nowego zboża jako ofiara pokarmowa z pierwocin. Polejesz ją oliwą i położysz na niej kadzidło. To jest ofiara pokarmowa. Kapłan zamieni w dym pamiątkę z kaszy i oliwy wraz z całym kadzidłem jako ofiarę spalaną dla Pana. Ofiary biesiadne. Cielce. Jeżeli ktoś chce złożyć dar z większego bydła jako ofiarę biesiadną, niech złoży zwierzę bez skazy, samca lub samicę wobec Pana. Położy rękę na głowie swego daru i zabije go przed wejściem do namiotu spotkania. Potem kapłani, synowie Aarona, pokropią jego krwią ołtarz dookoła. Potem złoży z ofiary biesiadnej ofiarę spalaną dla Pana, to jest tłuszcz, który okrywa wnętrzności i cały tłuszcz, który jest nad nimi, a także obie nerki i tłuszcz, który je okrywa, który sięga do lędźwi oraz płat tłuszczu, który jest na wątrobie. Przy nerkach go oddzieli. Synowie Aarona zamienią to w dym na ołtarzu przy ofiarze całopalnej, która jest na drwach, na ogniu. To jest ofiara spalana, woń miła Panu. Owce. Jeżeli zaś ktoś chce złożyć w darze coś z drobnego bydła jako ofiarę biesiadną dla Pana, niech złoży zwierzę bez skazy, samca lub samicę. Jeżeli chce złożyć w darze owcę, niech złoży ją przed Panem. Położy rękę na głowie swego daru, potem zabije go przed namiotem spotkania. Synowie Aarona pokropią krwią zwierzęcia ołtarz dookoła. Potem złoży z ofiary biesiadnej ofiarę spalaną dla Pana, to jest cały tłuszcz ogonowy. Należy go oddzielić tuż przy samej kości ogonowej i tłuszcz, który okrywa wnętrzności oraz cały tłuszcz, który jest nad nimi i obie nerki wraz z tłuszczem, który je okrywa, który sięga do lędźwi, a także płat tłuszczu, który jest na wątrobie. Przy nerkach go oddzieli. Kapłan zamieni to w dym na ołtarzu jako pokarm, ofiarę spalaną dla Pana.
Kozy. Jeżeli ktoś chce złożyć w darze kozę, niech złoży ją przed Panem. Położy rękę na jej głowie i zabije ją przed namiotem spotkania. Synowie Aarona pokropią jej krwią ołtarz dookoła. Potem jako dar spalany dla Pana złoży tłuszcz, który okrywa wnętrzności, oraz cały tłuszcz, który jest nad nimi, obie nerki wraz z tłuszczem, który je okrywa, który sięga do lędźwi, a także płat tłuszczu, który jest na wątrobie, przy nerkach go oddzieli. Potem kapłan zamieni to wszystko w dym na ołtarzu jako pokarm spalany, woń miłą Panu. Nie wolno jeść krwi ani tłuszczu zwierząt ofiarnych. Cały tłuszcz będzie dla Pana. To jest ustawa wieczysta na wszystkie czasy i na wszystkie pokolenia, we wszystkich siedzibach. Ani tłuszczu, ani krwi jeść nie będziecie. Ofiara przebłagalna. Za grzech arcykapłana. Pan tak powiedział do Mojżesza. To powiedz Izraelitom. Jeżeli ktoś przez nieuwagę zgrzeszy przeciwko jednemu z przykazań Pana zabraniających jakiejś czynności, to jest postąpi wbrew jednemu z przykazań, jeśli ten grzech popełni namaszczony kapłan, tak że jego wina spada na lud. To złoży Panu jako ofiarę przebłagalną za grzech, który popełnił, młodego cielca bez skazy. Przyprowadzi cielca przed wejście do namiotu spotkania wobec Pana, położy rękę na głowie cielca i zabiją cielca wobec Pana. Potem namaszczony kapłan weźmie trochę krwi cielca i wniesie do namiotu spotkania. I umoczy kapłan palec we krwi i pokropi krwią siedem razy przed Panem, to jest przed zasłoną miejsca świętego. Następnie pomaże kapłan krwią rogi ołtarza, wonnego kadzenia, który stoi wobec Pana w namiocie spotkania. Całą zaś krew cielca wyleje na podstawę ołtarza całopalenia, który stoi przed wejściem do namiotu spotkania. Potem oddzieli cały tłuszcz od cielca ofiary przebłagalnej, a mianowicie tłuszcz, który okrywa wnętrzności, i cały tłuszcz, który jest nad nimi. Również obie nerki wraz z tłuszczem, który jest nad nimi, który sięga aż do lędźwi, a także płat tłuszczu, który jest na wątrobie. Przy nerkach go oddzieli. Tak jak oddziela się tłuszcz cielca przy ofierze biesiadnej. Wtedy kapłan zamieni to wszystko w dym na ołtarzu całopalenia. Skórę zaś cielca, całe jego mięso, jego głowę, jego nogi, jego wnętrzności i zawartość jelit. Słowem, całego cielca każe wynieść poza obóz na miejsce czyste, gdzie wysypują popiół. Tam go spalą na drwach w ogniu. Będzie spalony na miejscu, gdzie wysypują popiół.
Za społeczność. Jeżeli zaś cała społeczność Izraela zawini przez nieuwagę i sprawa ta będzie ukryta przed oczami zgromadzenia, mianowicie to, że uczynili coś sprzecznego z przykazaniami Pana i w ten sposób zawinili, a potem grzech, który popełnili, wyjdzie na jaw, to zgromadzenie przyprowadzi przed namiot spotkania młodego cielca jako ofiarę przebłagalną. Starsi społeczności położą ręce na głowie cielca przed Panem i ten cielec będzie zabity wobec Pana. Namaszczony kapłan wniesie do namiotu spotkania część krwi cielca, potem kapłan umoczy palec we krwi i pokropi siedem razy wobec Pana, to jest przed zasłoną. Pomaże także krwią rogi ołtarza, który jest wobec Pana w namiocie spotkania. Całą zaś krew wyleje na podstawę ołtarza całopalenia, który stoi przed wejściem do namiotu spotkania. A cały jego tłuszcz oddzieli od niego i zamieni w dym na ołtarzu. Potem postąpi z tym cielcem tak samo, jak postąpił z poprzednio wspomnianym cielcem ofiary przebłagalnej. Tak z nim postąpi. W ten sposób kapłan dokona za nich przebłagania i będzie im wina odpuszczona. Potem wyniosą tego cielca poza obóz i spalą, tak jak spalono pierwszego cielca. To jest ofiara przebłagalna za społeczność. Za naczelnika rodu. Jeżeli zgrzeszy naczelnik rodu i przez nieuwagę przestąpi jedno z przykazań Pana, Boga swego, i w ten sposób zawini, i jeżeli zwróci mu się uwagę na jego grzech, który popełnił, to przyprowadzi w darze kozła, samca bez skazy. Potem położy rękę na głowie kozła i zabiją go na miejscu, gdzie zabija się ofiary całopalne wobec Pana. To jest ofiara przebłagalna. A kapłan umoczy palec we krwi ofiary przebłagalnej i pomaże nią rogi ołtarza ofiar całopalnych. Całą krew wyleje na podstawę ołtarza całopalenia. Cały zaś tłuszcz zamieni w dym na ołtarzu, tak jak tłuszcz ofiary biesiadnej. W ten sposób kapłan dokona przebłagania za grzech naczelnika rodu, a będzie mu odpuszczony. Dziękuję za dzisiejsze wysłuchanie fragmentu Pisma Świętego i zapraszam na kolejne jutro o godzinie siódmej rano. Dodam tylko, że w opisie filmu zamieściłem link do modlitwy porannej, takiej pięciominutowej. Jeżeli ktoś szuka nowego rodzaju modlitwy, takiego krótkiego zawierzenia dnia Panu Bogu, to serdecznie zapraszam, żeby takiej modlitwy wysłuchać. Dziękuję za dzisiaj i serdecznie zapraszam na jutrzejszy odcinek. Wiaratu. Tu pogłębisz swoją wiarę. Subskrybuj, by być na bieżąco.